Siemaneczko, z tej strony Wazzi, nie uwierzycie, jest 12:30 w nocy, no i okazało się, że serwery wystartowały, aktualizacja automatycznie zrobiona, no i jak widać da się normalnie zalogować i grać, chociaż myślałem, że dopiero to będzie możliwe z samego rana, tak więc tutaj wielka niespodzianka zrobiona przez Epic Games, no i zobaczymy, na samym początku chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki, komentarze pod filmem, subskrypcje z dzwonem, bez dzwona, dołączanie naszego Discorda, jak i wspieranie mnie kodem WazziGaming w sklepie. Serdecznie dziękuję. No i uwaga, coś tutaj się dzieje. Najlepsze, że na telefonie <laughs> normalnie trailer mi poleciał. A tutaj jeszcze jakoś tak nie do końca. Dobra, szafka jest. Okej, karnety. O, karnet też jest. Takie trochę dziwne. Może zobaczmy pierw, co my mamy tutaj w karnecie bojowym. No i tak. O, pierwsza rzecz to Robin. <laughs> Okej, on jest od razu odblokowany. Dosyć ciekawe. Oczywiście styl Lego. Lego Robin. Pelerynka. Znikający cudowny chłopiec. What? Aha, nic tutaj się nie dzieje. V-Bucksy, lotnia. Graffiti. O, mamy jakąś pałkę. Zdaje mi się, że ten kilo z Gwiezdnych Wojen był fajniejszy znacznie. Tak się wzorowali na tym. Graffiti, no i oczywiście mamy popisy ptakarankiem. Ptakarank, okej. Symbol. Spadanie ptakarangami. Peleryna czerwonego. Skrzydła Robina. Mamy tutaj jakiś kolejny ekran ładowania. Czerwony Robin, tego sobie zobaczymy.
O, to jest to samo. To jest jakby nic się nie popisali. Płaszcza burzy. Wow, co to jest za zbierak? Wow. Wygląda na przekoksony. Świetlica. O, jakaś błyskawica wiwatu. Fajne, fajna lotnia, jak karnetową mega. Aktywuj broń. To malowanie jest też niczego sobie. V-bucksy, torba, no torby oczywiście grane raczej nie będą. I Highley Sky. Ale ten skin jest naprawdę ładny, jak na trzecią stronę. Naprawdę spoko. Cheerleaderka. Wow! Co to jest? Co to jest? No tak, no to jest sezon superbohaterów. Kolejna lotnia, lol. Plecak, V-bucksy. No, to po prostu jest rekolor. Wyświetl nagrodę, a czy ona się zamieni w coś innego? Nie, w to samo. No to tylko mamy taki reskin. Liściasty dryf, okej. To wygląda na zblazowaną jaszczurkę. Zblazowany kameleon. Nie no, nie mogę. <laughs> To wygląda przekomicznie. To będzie to samo, tylko reskin. Kolejna deska. Co my tutaj mamy jeszcze? Ziggy. Wrapik. Ziggy letnie klimaty. Dobra, sprawdźmy jeszcze tego Lego. Chill vibes. Okej. No rzeczywiście ten kameleon to taki na chillku. Częstotliwolot. Jakieś mamy graffiti. Pelerynka. Ikona sztandaru. No, zbierak oczywiście musiał być tutaj jakiś superbohaterski. Ona się mega świeci. Ona będzie widoczna z kilometra. Może to fajnie wygląda, ale no chyba, że tą reaktywną aurę będzie się dało wyłączyć. No, nie ładuje się. Już się załadowało, naprawiłem. I pewnie reskin. No oczywiście, że reskin. Mamy tutaj spadanie, jakiś dźwięk, prawa autorskie niestety. Kroki syntezy, częstotliwolot, malowanko. O, tutaj jest taka mniej świecąca.
Bardziej wyluzowana. Pełne skupienie. Co to za skórka? Kill switch. Likwidator. Ooo. Jaka zielona kosa. Ogólnie lubię zielony i niebieski, tak więc całkiem spoko. Ale fajne, to będzie pewnie liczyć kille nam. Zdecydowanie. Fajny wrapik. Kill switch. Kill switch. Wyświetl nagrodę. Ciekawie się zapowiada. Wersja Lego. No i tutaj będzie oczywiście. No, ta zielona mi się bardziej podoba. Zdecydowanie. Emoji, V-Bucksy, ikona sztandaru. Broń likwidatora? A to jest dron, dobra, okej. Graffiti, kill switch tutaj w wersji czerwonej. Tego Lego nie ma co klikać, bo to będzie to samo. Przemalowany deska res. Graffiti Light Rider. Rezonans. Ładna skórka. Fajne. I ładny wrap. Nie no, bardzo ładne te skórki. Druga skórka, która mi się bardzo podoba tutaj. Resno klocki. A i dobra, deska na plecy. Light Rider. Ładna skórka. Jeszcze Lego. Dobra, i tu będzie pewnie reskin. Nie no, to w tamtej wersji mi się bardziej podobała ta skórka. Ciekawy zbierak. Light Rider. Takie sobie to spadanie. No oczywiście przemalowanie. W wersji czarnej. Tam to chyba fajniejsze według mnie. Ezoteryczne badania. Ała, moje uszy. Tutaj coś z dźwiękami jest popsute. Spadek przeklętych woluminów.
Ała. Skąd te dźwięki? Skrzydło mroku. Morgan Mist. Ciekawy skinek. Dobra, o my. Tutaj jako demon. Ale skrzydełka, no trzeba przyznać, są naprawdę sztos. Mochi. Frapik. Ładny. Insygnia Morgan Mist. O, i znowu szpony. Okej. Morgan Mist Ptak Płomieni. I wersja Lego. No dobra. Więc z tego podsumowując, najbardziej mi się podoba ta skórka. Ma dwie wersje. No i jeszcze ta. Fajna. Dobra, przejdźmy do dodatkowych nagród. Pewnie będą tak po prostu przemalowane. A, te są srebrne, a tamte były czarne. Wow. No to się postarali. Ekran wczytywania, graffiti, V-bucksy, skrzydła. Uuu, te skrzydła są ładne. Taka płomieni. To top modela, na kapitana Polskę normalnie. Super. Nieformalna like riderka. O, wrapik. Gryzonko. Emoji, V-bucksy, lotnia. Chill vibes, no tutaj bez szału ta lotnia totalnie. Skołowany Ziggy. Ziggy nocną wyżerka. Oczywiście przemalowania. A ja to tak na szybko przelecę, bo to po prostu są reskiny. Możecie sobie to zastopować. Dronik. Lotnia oczywiście w innym kolorze.
Ten też w ogóle wygląda jak choinka na tym skinku. Te skrzydła są sztosik. Kolejne pazury. Morgan Miss Płomień Mroku. Ten skinek jest naprawdę mega ładny. Też mi się podoba. Fajnie to wygląda. No i szósta, siódma, ósma strona niestety zablokowana i oczywiście tutaj mamy kolejną wersję Supermana. A na drugiej stronie, no niestety zagadka, nie dowiemy się, musimy poczekać. I ja spróbuję jeszcze tutaj zobaczyć trailer, tylko nie wiem, czy się będzie dało, bo tutaj widzicie, są jeszcze bugi małe. Aha, dobra. <laughs> Teraz mi się wyświetla, że karnet bojowy mam dostępny. Okej. To fajnie w ogóle, że karnet. Alfa Omega? Aha, bo to jest za Fortnite OG. Mamy jeszcze karnet OG. A, widzicie. Karnet Lego. No tak. Weź wszystko. No i sprawdźmy te inne karnety. Karnet bojowy OG. Czyli mamy tutaj Alfa Omega. Jakąś lotnię. Diagnostyka Omegi. Omega, który jest cały biały. Aha, dobra. To będzie reskin po prostu na złoty. O nie, ten zbierak jest zdecydowanie za duży. I tutaj nawet się nie postarali, po prostu reskina zrobili też licznik taki jak tutaj, jak w wcześniejszym. Dobra, wersja Lego. Mistrzowski bąbelek. O, <laughs> okej. Ta skórka wróciła w reskinie. Chwila, to są kilofy? Dobra, tutaj nic się nie dzieje.
Tu mamy znak. Okej. To wygląda, jakby to były normalnie kilofy. Czy ona bije sprayami? Okej. Fajne. To jest coś nowego, coś innowacyjnego. Bijemy sprayem. Nie było jeszcze takiego kilofa. Kolejny bąbel, emoji, sygnalizacja, reskinek i mamy galaktycznego zaciska. Aha, okej, dobra. Graffiti, lotnia siódemki. Czy to jest dla osób, które nie miały możliwości wcześniej grać, no to teraz mogą sobie to w jakiś sposób tam wynagrodzić. Okej. No i to samo, czyli tak. Przemalowany i licznik w tym miejscu. Jeszcze lotnie, galaktyczny zaciskacz i przybysza w czarnej zbroi. Dobra, to już było. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest w tym karnecie Lego. A, jeszcze mamy, dobra, karnet muzyczny jeszcze nie ma nowego, ale jest karnet Lego. W karnecie Lego dostajemy wyświetl nagrodę Sonie. A tutaj coś jeszcze coś edytować. W dwóch wersjach, więc całkiem sporo tych nagród. Bardzo się opłaca tam ekipakę kupić. Przypominam, że możecie kupić z moim kodem WazziGaming. No jak widzicie, tych nagród jest tutaj całe multum. Masakra. O, emotka jeszcze jakaś jest. Napiwki, styl Fortnite. Jaką puszeczkę ma. A to jest dobre. Jakie to jest sweet. Patrzcie na tę aura z tą puszeczką. Szkoda, że oni tak bardziej nie rozwijają tego trybu Lego, żeby było coś a la RPG. Bo bardzo mi się podobało granie w to. No ale cóż, może jeszcze coś z tym zrobią. No i spróbuję jeszcze odpalić na sam koniec tutaj trailer. Battle Royale solo. Nie wiem, czy się odpali mi ten trailer.
I chyba nie, chyba jeszcze nie działa. A szkoda, szkoda. Karnety. Czy da się jeszcze kliknąć jakoś na trailer? Chyba nie, chyba jeszcze nie działa. No nic. Mam nadzieję, że ten <laughs> ten odcinek cały wam się podobał. Jak widzicie, z tego całe multum ja się nie spodziewałem. Jeśli wam się podobał ten filmik, podzielcie się nim z innymi, zostawcie lajka, komentarz pod filmem, suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam was również do naszej ekipy WazziGaming Discord oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie. Nic was to nie kosztuje, a zawsze w rozwijaniu tego kanału pomoże. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!